Witajcie z nadwody G S W Marysinek. Dzisiaj feeder. Na razie wpadły je-, dwa leszcze, jeden taki dosyć spory karaś. Niestety nie mogłem nagrywać. No i widzimy się przy rybie. Pobranie. Takie leszczowe. No i po braniu, wiadomo. Były dwa pociągnięcia, znowu jest. Zaraz będziemy chyba zacinać. O, o. I znowu nie ma, gdy włączam kamerę. Nie wiem, co to się dzieje. A, i nie ma ryby. Było branie, ale nie ma ryby. Kupelet w smaku ochotki. Troszeczkę bardziej zawiniemy. Może dlatego nie złapała się ryba. Zanęta jakaś, nie wiem z jakiej firmy nawet, ale karp, leszcz, lin. I jeszcze dodałem zanęty leszczowej. Najbardziej tutaj na Marysinku się sprawuje według mnie zanęta lin karaś, bo karpie duże na to można złapać i inne duże ryby. Bierze na to wszystko, ale wróciłem z wakacji i tam łowiłem na tą zanętę i właśnie chcę ją wykończyć. Na razie idzie mi dobrze z tym wykańczaniem, bo fajne ryby już się złapały. No, zna-, oprócz leszczy, bo leszcze to tam nie fajne ryby. No i teraz i teraz zarzucamy po kolejną rybę. To było pociągnięcie. Szczytówka zadrgała. Pewnie jakieś leszcze tam są, kółka jakieś. No ale powiem, że G S W Marysinek to jest stowarzyszenie wędkarskie, do którego należę. No i jest to moja ulubiona woda. Tu pływają... O, o, właśnie branie. Jakiegoś leszczyka chyba. Tutaj pływają karpie, leszcze, liny, karasie, mury. To już tyle. Niestety bez ryby. No trudno.